Grę rozpoczyna gracz, który był ostatnio podczas wakacji w jakimś porcie. Rozpoczynając od niego i dalej zgodnie z ruchem wskazówek zegara, jeden z graczy będzie tak zwanym aktywnym graczem. W grze Port Royal gracze starają się zdobywać monety, za które wynajmują do pracy ludzi z portu. Każda z zatrudnionych osób posiada dodatkowe umiejętności oraz punkty zwycięstwa, których aby wygrać, gracz musi zebrać 12.
Wykonuje dwie fazy: odkrycie kart z talii do portu oraz pobranie jednej karty poprzez handel lub płatną rekrutację. Handel pozwala na pozyskanie kolejnych pieniędzy, rekrutacja za zatrudnianie ludzi. Karty, których gracz nie wybrał, dzielone są pomiędzy pozostałych graczy. Każdy zrekrutowany pracownik pozwala na używanie dodatkowych zdolności, np. tańsze zakupy, możliwość pobierania większej ilości kart, walkę z piratami, lepsze warunki handlu lub wykonanie dodatkowo płatnych misji. Ciekawostką w grze są karty z podatkami. Blokują one możliwość zbyt dużego zbierania pieniędzy i zmuszają do inwestowania ich w odpowiednim momencie.
Gra jest prosta i szybka, ale pozwala nawet uczniom nauczyć się podstaw przedsiębiorczości, pokazuje, czym są podatki oraz ryzyko inwestowania.